Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam przegląd motywu. Pakiet chyba jeszcze jest stary, no to chyba to będzie sam przegląd motywu. Zadań, pew- zadań pewnie nie ma na razie żadnych, no bo nie widzę powodu, dla których by miały być jakieś zadania teraz. Następne zadania chyba będą dopiero tak naprawdę na lato, z tego co kojarzę. Ale jest taka sprawa, że podobno będzie w kwietniu, pod koniec kwietnia Rare Week. Zobaczymy. O Jezus Maria, co to za... Jakiś kosmos, jakaś muzyka, co? Jezu. Jezus Maria. Koła oczywiście już wróciły do starej formy. Jak już widać w sumie. Dobra. Mm, dobra, tła. Oceniamy tło, bo pewnie będzie jedno. Tak jest jedno, dobra. Czekajcie, miałem zobaczyć jedną rzecz. Dobra, zadania już też zniknęły, okej. Możemy przejść do oceniania tła. Wiecie co, ja nie wiem, jak to w ogóle na to patrzeć, czy to jest podłoga, czy co to kurde jest, bo ja nie wiem. Się nie znam. Digital Dyn- Dynasty, <laughs> nie wiem jak to czytać w ogóle, Jezus. Taki tytuł tego motywu. Nie wiem, ale to nie trochę do mnie nie trafia, więc daję dziewięć. W sensie, nie wiem, nie, nie bardzo wiem, o co tu chodzi do końca, więc tak dziewięć, bo może... No bo nie do końca wiem, o co tu chodzi, ale no... Pewnie chodzi o robotykę i te sprawy, dobra rzeczy. No, tak jak myślałam. Nie o U F O, o taką przyszłość trochę. Chyba. To chyba jakiś przyszłościowy motyw, czy coś w tym stylu. No nie wiem. Ale no. Nie, nie no, rzeczy to dałabym dziewięć i pół, bo tylko ten klocek jakoś mnie nie urzekł. No nie no, no w sumie nie wiem, może być, ale dobra, nie wiem, ale dziewięć i pół, bo nie wiem, czy ja bym go jakoś umiała wykorzystać. W sensie nie wiem, reszta fajna, no nie wiem, kurde. Tu serduszko już chyba kiedyś było, księżyc pewnie też był, ale to już tam... O, pozdrawiam Pixeleczkę. Daje mi autografy. Proszę autograf. No halo. Mm, nie mogę.
A tu kurde to to... Co to kurde jest? To są gwiazdy, śnieg? Gwiazdy chyba spadające, bo nie wiem, kurde. Nie wiem. A tu jeszcze jedna strona jest? Dobra, dziewięć i pół, tak dajmy, chyba będzie najlepsza ocena taka. Nie wiem. Takie w miarę git te rzeczy, ale no na przykład też nie wiem, czy D N A na ścianę mam w sobie, czy co z tym zrobić, bo to niby w rzeczach jest, to też nie wiem. Dobra, animki. To już jest powtórka, widzę. Bo to było w styczniu. Jezus Maria, ile razy to ja już to widziałam. Ja nawet to kiedyś kupiłam. Yy, okej. To mi się, nie wiem, no to takie w sumie tu pasuje nawet, ale no. Tu taka jakaś taka, nie wiem, animka, taka, taka poza zwykła. Nie wiem, <laughs> o co tu chodzi, ale chcę to chyba. Dobra, kupię sobie, co mi szkodzi, będę czarować. Będę czarownicą, nie mogę. To już chyba było. Nie, nie, to jest coś innego, bo tu oczy zmienia, co? Nie wiem. Nie wiem, czy to było, ale no, nieważne. Dobra, widzowie. Za animki dajmy dziewięć. Dziewięć chyba. Niech będzie dziewięć. Bo większość się i tak powtarza, <laughs> więc... Chyba większość, nie wiem. No nie większość, ale dużo się powtarza. No ze trzy chyba, albo dwie się powtarzają, więc... Dwie chyba. Dobra. Młoda dziewczynca, widzowie. Zaraz... To jest fajne, co to dodam może, co mi szkodzi. Włoski. Ej, też fajne w sumie. To sobie dodam też, co mi szkodzi. Chyba nowe przynajmniej są. Tyle dobrze. Nie no, no widać, że taki motyw robotyczny, ale ja nie gustuję szczerze w takich ubraniach. Kurde, no to... Za ubrania chyba poleci ósemka. Słuchawki, no słuchawki to fajne akurat, ale ja je mam chyba. A nie wiem, dodam jedne w razie co, żeby mieć.
Żeby mieć jedno w razie co. O, to sobie też dodam. Tylko jak ja tak, jak ja, dobra, nie zmieniam tej podeszwy, ale jak ja znajdę z taką podeszwą jeszcze coś podobnego do tego, to super będzie po prostu. I ostatnia strona podejrzewam, tak? Tu chyba już bym nic nie dodawała, szczerze. Może... Nie, no to nie, to takie półprzezroczyste buty to nie mi się nie podobają. Nie do końca takie moje, że tak powiem. To dobra, to za, za ubrania niech będzie osiem. Dobra, gitara. Czyli pakiet chyba oceniałam, bo z tego co kojarzę, jutro jest chyba nowy. A tak, bo to jest powtórka deszczowego chyba, to kurde, nie wiem. No cóż, dobra. No to widzowie, no to ja dziękuję za oglądanko. Pozdrawiam. Życzę wam miłego dnia. Nie wiem, kiedy to tam wleci, ale no. I do zobaczenia w następnym motywie. Bajo. Wszystkiego dobrego, bajo.